Widzowie, ogółem udało nam się mnie odczarować, znaczy Mikołajowi.
No.
Już nie jestem robotem, ale mamy wam coś do powiedzenia. Dowiedzieliśmy się, ale tutaj wam wszystko opowiemy.
Mhm.
Dowiedzieliśmy się takie coś. Mówiłem ci to przed chwilą.
No.
Dowiedziałem się, że w tamten krzyż, wiesz, który krzyż?
Wiem.
Modliłem się nawet na jednym odcinku, pytał.
No, no tak, jak byłeś tym robotem, czy coś takiego.
No.
Opętańcze.
I to było takie coś, że tamten krzyż, to tam był taki jeden chłop, który przychodził się tam modlić pod ten krzyż.
No.
I tam było takie coś, że raz modlił się, ale potem pentagram zrobił.
No.
Przywołał demona
No.
i ten demon go zjadł. I teraz podobno ta szopa jest nawiedzona przez niego.
Boże. Przez niego? Nie. A, mo a mogę coś ci powiedzieć na chwilę?
No.
Cześć, cześć. No, dobra, możemy iść.
No. A może chodźmy tamtędy, żeby nie pokazywać rejestracji?
Rejestracja, no.
Bo też czasami my wam temu, tego nie mówimy, ale jak jesteśmy w szopie czasami w tych odcinkach, wiesz, wiecie których, z szopy, to wy może tego nie słyszycie i my wam zapominamy tego mówić, ale słyszeliśmy różne dźwięki.
No to na przykład takie.
No. Ej, coś przerywa, coś przerywa, coś przerywa.
Ej, ej, co? Ej, widzowie, o, coś go porwało. Ej, co jest? Kto to mówi? Ej, to było ze środka, czy tam? Co jest? Ja się boję, ej. Ej, widzowie. On, coś go porwało, nie wiem, ej, go nie ma tam. Ej, co jest? Ej, on tam jest. Ej, co jest? Przecież ty tam nie ma. Co? Ale ty to jest? Ej, a może to duch tam jest w środku?
No Boże, ej.
Co jest? Co ty?
Czemu ja? Czekaj.
Co ty robisz, chłopie?
Bo to nie ja gadałem.
Ale pamiętasz wszystko.
Trochę coś pamiętam, że mówiłem Mikołaj, wejdź tu. Bo coś mnie porwało i nagle tam byłem, bo coś przerwało.
No, no, a ja się... No.
Byłem tam, nagle jakimś cudem we mnie coś wstąpiło.
No.
A jak to ten duch? Dobra, nieważne.
Ej, no właśnie. Ej, a może twoje...
I tutaj, tu byłem.
I tu?
A ja dalej, jako ten duch, jest możliwość, opętany jak byłem, to jest taka możliwość, że ja ci powiem, żebyś tam weszedł i żeby on też cię opętał.
Oj. No.
Więc dobrze, że tam nie weszłeś.
Ej, no właśnie. No.
Gruba akcja. Cała głowa mnie boli.
Boże. No.
Boże.
Ale kurde. A jak ta z tego jest przejście tam, bo to jest twoja chyba, nie?
No. E, czy to jest moja? No chyba tak.
No. A jak, a jak tam jest takie
Ej, robimy na...
pięćdziesiąt subów.
Na pięćdziesiąt subów tam wchodzimy.
No.
O, bo...
Ale na paluszek, że tam wchodzimy.
No serio. Czekaj, ja pokażę do kamery tak. No.
<laughs> Więc wbijajcie, bo to będzie gruby odcinek.
Mm.
Będzie taki stres, ale będzie fajnie.
Mm. Ej, coś tam było, Jezu. Ej, uciekajmy, uciekajmy. Coś tam było, Boże. Uciekaj. Ej, a jak ten duch, to ten opętany. Ej, coś tam było.
A jak on wyglądał? Jak on wyglądał?
No taki biały, jakby duch taki. Czekaj, ukryjmy się gdzieś. Tu może, pa, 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 tu nie będzie nas widzieć. Taki, taki duch normalnie. Taki duch. Kacper. Idziesz? Halo. Ej, nie idź tam. Co ty robisz? Ej, co jest? On się modli. O nie. Ej, albo ja mam uciekać, albo tu zostanę z nim. Ej, on się modli. On sapie tak. Jakby dziwnie. Nie wiem, co się dzieje. Schowam się. Kacper!
Mam jeszcze chwilę tylko. Zaraz będę opętany przez tego, przez ducha. Znowu.
To... Ale co, on mi coś zrobi?
Chyba nie, nie wiem. Bo może nas tylko nastraszyć.
Hm.
Ale mnie może opętać w każdej chwili.
O kurde.
W mojej głowie powiedział mi, że mam jeszcze z dziesięć minut.
O Boże.
I powiedział mi, że musimy zrobić pentagram z kwiatków przez te dziesięć minut.
Hmm. No.
I jak w niego wejdę, wiesz jak się robi pentagram.
No tak.
Taka gwiazdka w środku.
No tak, tak wiem.
No. To wtedy zrobimy takie coś. Ale najpierw, bo ja nie wiem za bardzo jak się robi pentagram.
Hm?
Więc przerwiemy nagrywanie. Jak zrobimy już ten pentagram, to wtedy do was dołączymy.
No. Dobra.
To papa.
No pa, pa, pa.